Dziewięć osób usłyszało zarzuty, z czego siedem przyznało się do winy. Prokuratura Krajowa podsumowuje śledztwo w sprawie afery wizowej. Sprawa ciągnie się od ponad roku, zajmuje się nią także Sejmowa Komisja Śledcza, a ostatnio ze szczegółami opisał ją raport Najwyższej Izby Kontroli, więc u nas teraz z przypomnieniem tych najważniejszych wątków Ewa Koziak.
Nie zmieniam zdania, no to jest taka pokrywka.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości wciąż nie widzi afery wizowej.
Prezes Kaczyński bagatelizował tę sprawę, ale dzisiaj widać, że chyba sam nie wie, jak to wytłumaczyć.
W PiSie było przekonanie, że nikt nikogo za rękę nie złapał, kasę można wyciągać, a wizy można bezprawnie sprzedawać.
Prokuratura w marcu ubiegłego roku, czyli jeszcze za rządów Prawa i Sprawiedliwości, wszczęła śledztwo w sprawie wydawania wiz cudzoziemcom. Do tej pory dziewięć osób usłyszało zarzuty, z czego siedem przyznało się do winy.
Przede wszystkim przyznał się, można powiedzieć, główny podejrzany, a więc Edgar K. Była to główna osoba w tym wątku podstawowym, a więc załatwiania wiz.
Kierownictwo polityczne Zjednoczonej Prawicy usiłowało tuszować aferę wizową.
Edgar Kobos na łapówkach miał zarobić ponad pół miliona złotych. Wszystko dzięki znajomości z Piotrem Wawrzykiem, ówczesnym wiceministrem spraw zagranicznych. On również usłyszał zarzuty, ale do winy się nie przyznaje.
Mamy tutaj podejrzenie, że podejmował interwencję i doprowadzał, czy starał się doprowadzić do tego, aby wizy były wydane lub aby były wydane w trybie szybszym.
Prokuratura przygląda się też temu centrum wizowemu w Łodzi i temu Centrum Informacji Konsularnej w Kielcach.
Piotr Wawrzyk i Zbigniew Rau chcieli mieć tą instytucję pod pełną swoją kontrolą, zaufanym człowiekiem, żeby nikt nie ważył się powiedzieć, że nie dam wizy dla twojego człowieka.
Powstaniem tych instytucji zajęła się też Najwyższa Izba Kontroli. Do nieopublikowanego jeszcze raportu dotarła Gazeta Wyborcza. Jak pisze dziś gazeta, oba centra przygotowywane były w pośpiechu, bo zbliżały się wybory parlamentarne. Jak zeznał urzędnik M S Z-u, wybór padł na Łódź i Kielce, bo jeden minister miał startować z łódzkiej listy Prawa i Sprawiedliwości, a drugi z kieleckiej. Ostatecznie posłem z Łodzi został Zbigniew Rau, a Piotr Wawrzyk przez aferę stracił miejsce na liście.
To też pokazuje skalę obłudy i hipokryzji, z którą mamy do czynienia.
Jak podała Gazeta Wyborcza, powołując się na raport N I K u, obywatele państw muzułmańskich i afrykańskich otrzymali trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy wiz. Wizy miały być wydawane często bez sprawdzenia, nawet pod dyktando polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Panie ministrze, nie robią na pana wrażenia te liczby z raportu N I K u? To są liczby wstydu związane z wizami.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
No, a ja proszę. O.
Proszę, dobrze, dobrze.
Nie, nie wstyd? To nie wstyd dla Polski.
Były zastępca ministra Raua miał więcej czasu na komentarz.
Jeżeli byłyby jakiekolwiek podstawy, żeby stawiać zarzuty, że było trzysta tysięcy nielegalnie wydanych wiz czy za łapówki, to byłoby postępowanie przed prokuraturą o trzysta tysięcy, a jest o trzysta.
Z ustaleń prokuratury wynika, że sam Edgar Kobos mógł pośredniczyć przy wydawaniu wiz co najmniej sześciuset siedmiu cudzoziemcom. Z tego wizy otrzymała ponad połowa z nich. Jednak śledztwo jest rozwojowe i nowe światło na sprawę może rzucić właśnie raport N I K u.
Raport sam w sobie może stanowić dowód, ale może również stanowić informację o dowodzie, a więc co należy sprawdzić, kogo należy przesłuchać.
Te dokumenty, w których posiadaniu jest Komisja do spraw afery wizowej, w pełni potwierdzają te doniesienia prasowe.
Co więcej, danym podawanym przez Gazetę Wyborczą nie zaprzeczyła sama Najwyższa Izba Kontroli.
To są informacje z raportu Najwyższej Izby Kontroli.
Oficjalny raport ze względu na procedury poznamy najprawdopodobniej w październiku. Jednak ustaleniom kontrolerów prezes Prawa i Sprawiedliwości i tak nie daje wiary.
Marian Banaś nie powinien być prezesem N I K u i gdyby w Polsce były normalne warunki, to by nie...
A kto go wybrał, panie prezesie?
No, my i popełniliśmy błąd.
Błędów w polityce wizowej zarządów Prawa i Sprawiedliwości prezes Kaczyński nie dostrzega. Chociaż sama A B W miała go informować, że system wydawania wiz jest dziurawy i korzystają z niego Rosjanie już po wybuchu wojny w Ukrainie. Ewa Koziak, T V N dwadzieścia cztery.